Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Wiadomo, że dawno nie było filmów, ale z racji takiej, że Sergiusz tutaj został udziałowcem w Kickzone, to jest taki sklep we Wrocławiu na Księcia Witolda. Jak chcecie, możecie wpaść, zapraszam serdecznie. No i tak, ja oczywiście ubieram się schludnie, schludnie, jak no dobrze wychowanego człowieka przystało. Tak, tak, schludnie. Natomiast Sergiusz, który moim zdaniem wygląda zazwyczaj trochę śmiesznie, stwierdził, że trzeba mnie odświeżyć, trzeba zmienić mi styl. Także Sergiusz, zapraszamy tutaj, pana eksperta, który mnie ubierze. Ale muszę przyznać, że dzisiaj jesteś wyjątkowo dobrze ubrany, żadnych logotypów, takie bardziej basicki. No, tylko buty się świecą, jakbyś z Warszawy uciekł. A tak to całkiem, całkiem.
Eee, co to jest za pantofel?
To jest loafers.
Ej, czekajcie, czekajcie.
<laughs> No, to jest normalny but z Włoch, stary, loafers.
Eee, to jest pantofel typu gay mm, z kolekcji Homosexual dwa tysiące dwadzieścia pięć. Eee, spodzien to jest... E, Co to jest za spodzien? Opowiedz, opowiedz, trosz, opowiedz troszkę o sobie.
Ja nie wiem, co to jest. Mam po prostu zwykłą polóweczkę, mam do tego zwykłe spodnie takie do kostek, tak? Bo jest dzisiaj w miarę, w miarę ciepło.
Hmm?
Yy, stary, po to ty masz wytatuowane imię Murzyna yy, na swojej kostce, więc ja bym twoje, ja na twoim miejscu kostki to bym zakrywał akurat, nie?
Mam też Pikachu. E, idziemy do środka. W komisji outfitowej będzie jeszcze O G Grubas.
Ma, mamy więcej ekspertów, tak, zapraszamy Kubę, bo to chciałbym, żeby ten człowiek, ten człowiek, ten człowiek powiedział mi, jak się ubiera.
Zapraszamy. O G Grubas.
To, to jest moje marzenie.
Ale stary, koszulka luźna, spodenki, ładne buty, wszystko pasuje.
Ona jest tak luźna, że nawet chyba żelazka nigdy nie widziała. <laughs>
<laughs> Moja też dawno nie widziała, ale to już przesadziłeś. Także Kubuś też nam pokaże, jak się ubiera, albo jak się nie ubiera, to jeszcze ustalimy. I mamy eksperta, który wydaje mi się, że ma największe kompetencje, czyli, czyli Natalię. To będzie trzeci ekspert.
Ale kadr wielki.
Jeszcze ekspedientka w sklepie.
Chłopaki mają konkurencję.
No i zobaczymy, co Natalia dla mnie przygotuje.
Słuchajcie, z racji tego, że jesteście yy, jacy jesteście,
No to są moi widzowie, nie twoi.
no to mówię.
No.
I z racji tego, że on wam by nigdy nic nie dał, z komentarzy, które najładniej tutaj y, podsumują całe te przedsięwzięcie, wylosujemy trzy osoby, damy im po labubu.
Ale wydaje mi się, że komentarzy będzie niewiele więcej niż trzy, więc pr- prawie każdy wygrywa na tym filmie. <laughs>
Tak, prawie każdy wygra na tym, na, na, na tym filmie.
Mój komentarz się będzie liczyć?
Też zostawię.
Napiszcie konstruktywna opinia na temat outfitów w dniu dzisiejszym i my już się zajmiemy resztą.
Wy, wybierzcie swojego faworyta i powiedzcie szczerze, czy ja jestem lepiej ubrany, ty, czy to, co oni wymalują. No dobrze, zobaczymy.
Let's go.
Idziemy.
E, idziemy do środka.
O, czekaj.
Okej. Mamy jeden punkt odniesienia i na pewno będą w tym ficie te spodnie super.
<laughs> Uuu, już się robi śmiesznie.
Takie o.
A nie, dobra, ja nie będę komentował, po prostu śmiało, śmiało, wybieraj, co masz, co uważasz.
To na pewno, to na pewno bierzemy. To na pewno będzie. Tak jest. Tutaj sobie odkładamy i weźmiemy sobie jakiś basic do tego, żeby nie było too much. Te spodnie już mają, yy, dużo się na nich dzieje. Taki basicek.
Ale ty nie lubisz takich krojów, bo on jest bardzo boxy, yy, ma szerokie rękawy i to jest rozmiar M. Więc taki basicek sobie do tego dobierzemy.
Znaczy to dla mnie nawet lepiej, bo to mają być nowe rzeczy. Dla mnie nowe.
No tak, ty masz zobaczyć siebie czymś.
I jakieś buty, nie?
Ale to nie jest koniec, to nie jest koniec, spokojnie, to jeszcze nawet dla bubka ci przypniemy.
O, okrycie wierzchnie też możecie.
Czy to będzie tłumacz z tym? Momencik, wezmę to pod uwagę jeszcze z tą. Okej. Bo ja chcę coś, żeby ci się też spodobało.
Dzień dobry. <laughs> E, słuchajcie, Rafał ma taką kontuzję stylu... E, masakra. Masakra. Ja niejednokrotnie jak go widzę, biorę telefon, mówię: halo, dzień dobry, Fundacja Ofiary Mody, proszę przyjechać do Wrocławia.
Ty kurwa, ty wiesz, że ja to nagrywam i ja cię słyszę?
To tak, ale to nie jest ważne, bo to widzowie mają wiedzieć, e, co się z tobą dzieje. Myślałem, ogólnie nadal myślę, że w tobie trzeba by było zwalczyć tą niechęć do labubu. To są bardzo słodkie, są bardzo słodkie, dziewięciozębne yy, przyjaciele torebek, spodni, butów. Chodź, pokażę ci, w jakich butach będziesz chodził od dzisiaj. To są buty, które idealnie fitują, idealnie fitują do labubu. Mamy tutaj...
Ale ty sobie robisz jaja z pogrzebu, ty nie chcesz mnie dobrze ubrać, tylko chcesz mnie pod X D ubrać.
Nie.
I ty byś to założył.
Te buty?
No.
Ale zobacz, mają tutaj futerko.
To by się Sandra znudziła, <laughs> czy, czy to o co chodzi?
Zobacz, jakie fajne obuwie. I wcale nie jest jakieś, jakieś wybitnie drogie. Jaki ty masz rozmiar?
czterdzieści trzy.
czterdzieści trzy. To akurat nie trafiliśmy o te czterdzieści cztery, ale zaraz wyciągniemy.
No dobra, to, to może być to poglądowo, żeby było.
Z, zaraz z magazynu wyciągniemy, ale nie no, wiesz, żebyś też nie wyglądał jakbyś łopaty na
A, a powiedz mi od razu, ile to, to piękne obuwie kosztuje?
tysiąc dziewięćset złotych.
Czyli niedrogo, tak?
Znaczy, no jak na to, że są buty, które kosztują dużo więcej, to jest to obuwie typu premium, aczkolwiek mamy to w jakiś sposób, mamy to w jakiś sposób wypośrodkowane.
Dobra, wiesz co, ja powiem ci szczerze, ja już buty widziałem, <laughs> więc chyba nie chcę wiedzieć, co proponujesz. Ty sobie wybierz cały outfit i wrócimy do ciebie, jak już przygotujesz całość.
Dobrze.
Jako że w Rafale w tej drzemie bestia, oto zaczniemy na pewno tych butów tutaj z, z panterką.
A to dodajmy anegdotkę, że Kuba chciał te buty kupić.
Myślałem nad nimi, myślałem tak. Ale jesteś zwierzęciem, będą te butki. Wszedłem tutaj, w minutę już mam outfit. Do tego weźmiemy koszuleczkę białą, e, Burberry X Supreme. Kolorystycznie w miarę do zwierzątka pasuje. Oczywiście będzie do tego labubek przypięty do spodni, bo tutaj podkreślić outfit.
A dlaczego sam labubka nie nosisz?
No bo ja nie jestem bestią taką jak ty, stary. A do butów będzie pasowało. I jeszcze jakieś spodnie, jeszcze nie wiem jakie poszukam. I bag Supreme różowy. I labubek też będzie różowy do spodni przypięty.
Dobra, to ty kompletuj wszystkie rzeczy, a ja czekam w przymierzalni.
Okej.
Taki to pożyję. Przychodzę do sklepu, ci mi wybierają rzeczy.
Beżowy, brązowy,
A Kuba już cheatuje i prosi dziewczynę o pomoc.
Nie, by mi spodnie pomogła znaleźć, bo tutaj spodni nie ma zbytnio.
też powinny być w tych odcieniach.
Notorious B I G.
Nice, nice ny, murzyn.
Nie ma.
Co ty mówisz, stary?
Przejęzyczenie.
To jest Jordan X Supreme.
A.
Ej, czekaj, ja mam pytanie do Nikoli. Ej, Nikola?
Tak?
Jak to jest? Ja mam pytanie, ty go na co dzień ubierasz?
Nie.
A jak oceniasz Kuby outfity od...
Nie, nie oskarżaj mnie o to.
A nie, dzisiejszy outfit. Nie, słucham, co jest w nim złego?
<laughs> Od jeden do dziesięciu, Kuby outfit.
Buty są dziesięć na dziesięć, bardzo mi się podobają. Reszta solidna piąteczka.
Basic, basic.
Uuu, więcej niż myślałem.
Ale tu się nic nie gryzie, luźny outficik. Koszulka oversize, spodnie rybaczki, by było luźno.
Okej.
Jest fajnie.
Dobra, ja widzę, że tutaj ktoś kubkę przygotował. A czyje to jest?
E, to jest O G Kuby.
Moje, moje.
Ogólnie tu było oszustwo.
Bo tutaj dziewczyna pomagała, ja widziałem.
Tak, słucham. Nie, nie.
Tak, tu doszło do oszustwa. To była... Tylko że jest jeden problem. Ja na przykład już bym ich zdyskwalifikował. Bo jeśli to ma być outfit na teraz, oni kładą ci tu jakieś
No.
Ale nie, nie powiedział na teraz.
kurtki, długie, długie spodnie. W ogóle, stary, chcą cię ubrać? Tak szczerze? Chcą cię ubrać, jakbyś zarobił swoje pierwsze duże pieniądze i poszedł kupić wszystko.
Podobne
Dobrze, ale nie wtrącaj się, stary. Jest w nocy zimno, kurteczkę założę, może ją zdjąć.
Ale ja takie pytanie do ciebie. Ja mam pytanie do ciebie, Kuba. Ty po prostu wybrałeś różowy kolor bo X D, czy, czy, czy czym się kierowałeś kolorystyką?
No. No, no.
I dlaczego są różne róże w tym outficie?
No nie no, bo patrz. Tutaj jest mały wybór spodni na przykład. Koszulek jest dużo, spodni nie ma wiele. Więc chciałem po prostu coś tutaj dać różowego, bo nie było cały czarny outfit. Oni mają ciemne outfity, chciałem, wiesz, kolorowo bardziej.
No dobra. Zobaczymy. A, a ta kubka czyja jest?
E, to jest moje.
To jest twoje. Ty ma takie dosyć basicowo chyba. A zaraz przymierzymy.
Tak, ja też, ja też wziąłem pod uwagę, że y, jesteśmy w lipcu. Potrzebujesz tutaj krótki spodzien. Wiadomo, że, wiadomo, że labubka trzeba tutaj wpiąć, żebyś chodził.
A ty czemu nie masz?
E, no bo ja mam do swojej torebki przypięty.
Ale tak z ciekawości...
A to jest labubu, to, to jest labubu, który został wytatuowany.
Yy, to jest, ja wiem, taki wytatuowany. Ty tak, ty tak serio myślisz, że Labubu mi pasuje?
Nie. Wiesz co, stwierdziłem, że te buty, które na początku zamemowałem, że ci dam, to jest but bardzo dobry, aczkolwiek nie jest to but dla ciebie.
Czyli, czyli inne dałeś jednak.
Tak, tak, but, but jest zupełnie inny.
Okej.
Zobaczysz, że będziesz wyglądał bardzo schludnie i będziesz wyglądał tak, że powiesz, yo, chcę tak chodzić.
No dobra, zobaczymy.
I jak będziesz na przykład, gdybyś miał taką sytuację, żebyś pojechał do Japonii i byś wychodził ze sklepu z zabawkami, yy, nie, byś wychodził ze sklepu z, z zabawkami, to miałbyś pewnie taką sytuację, że jakaś dziewczyna rapera yy, by ci, wiesz, z bara pociągnęła.
To wszystkie dzieci moje. A to nie miałbym fryzury odpowiedniej do tego.
Ale, ale, ale dostałbyś uznanie oczami.
Bo nie, ja nie mam kolcy. Okej.
Tak, tak wiesz, tak, tak uznanie oczami byś dostał.
O, powiem tak, jak tak to oki, to, to fajnie.
Za, za, ten, za ten outfit dostaniesz uznanie oczami w Japonii w sklepie z zabawkami.
Oki, oki, zobaczymy.
Okidoki.
Specjalnie polec, polecę do Japonii przetestować.
Dobra, dobra.
Dobra.
No i ostatni outfit to jest outfit Natalii.
Ale gdzie on jest?
Tutaj.
Yy, tam jest, ale jak ja widzę, stary, że tam są, że tam są easy slidy.
Tutaj ładnie się zaprezentowałam.
Dobra, nie, tak zupełnie szczerze, z tym to cię kurwa popierdoliło.
To nie są slajdy, to nie są slajdy. Ale patrz, jak tu ładnie patrz. Tutaj masz na buta w podobnym kolorze i tutaj e,
A to czekaj, bo nie widział.
No dobra, ale...
bluzeczka supa z Burberry.
Ale co to, ale co to jest? Co to, co to jest?
To są, to są formy, to są formy.
Bo ty moich butów nie widziałeś, jeszcze ci pokażę, ty będziesz w tych butach, stary.
Pokaż.
Mi, mi, ja, ja mogę się...
Krówka jest ładna.
Ale oni się z ciebie, oni się z ciebie nabijają, ja się z ciebie nie nabijałem.
Nie, tak, ja mogę się mylić, ale ja na razie widzę...
Ale ja przysięgam, dla mnie to jest ładny outfit.
Ja na razie widzę to tak. Sergiusz ma wyczucie stylu jakie ma, ale się postarał zrobić coś, co będzie wyglądało. Natalia robi sobie jaja z pogrzebu, a o Kubie to nawet nie spojrzy, ale
Rafał!
Ale nie przymierzysz i powiesz, ale
przymierzymy. Dobra, tak.
On wziął wszystkie przypałowe itemy i je połączył.
fajne.
Tak, tak, tak. Przymierzymy, wejdę do przymierzalni i
Ale dla ciebie to są jaja w
Kubuś,
zobaczymy całość.
pogrzebu tylko przez te buty.
jeszcze mu czapkę baseballówkę przynieś.
A ja chciałam...
No tak, ale, ale te buty wszystko zaburzają.
Nie.
Nie, ona, naj... ona kolorystycznie jako jedyne pasowały.
Dobra, przymierzamy i zobaczymy, jak będzie całość wyglądać. To, to jest przymierzalnia, tak?
Men.
Pokaż, jaki namiot tutaj jest. Tam jest, tam jest namiot do, do przebierania się.
Jakby... Yy, baw się dobrze.
Dobra, od, od czego zaczynam?
Od Kuby.
Od Kuby. <laughs> No dobra.
No odwróć się, odwróć się.
Człowieku, ja, ja najpierw oglądam tego disastera.
Nie no, elegancki outfit, kolorowy, rzuca się w oczy.
Nie, ja zupełnie szczerze.
Tak szczerze, Kuba, ty powinieneś zostać wykluczony yy, z opinii publicznej, bo ty nie masz opinii.
Pokaż.
Ja mam pytanie takie, bo to...
Nie no, stary, patrz.
Poczekaj, najpierw ja zadam pytanie. Co to kurwa jest? Tak zupełnie szczerze. Co to kurwa jest? I, i Sergiusz śmiał mówić, że to ja zrobiłem tę reklamę. To, to... Sergiusz sam się śmieje z tego, jaki asortyment to jest super.
Nie no, patrz.
No nie no, bo on wziął wszystko z innej parafii, kurwa, i stwierdził, że ten. Zaprosił sześciu multikulti, we are all the same.
A teraz ja ci powiem jedną rzecz. Jedną rzecz ci powiem. Wyobraź sobie, że jemu w tym pomagała dziewczyna.
No.
Teraz sobie wyobraź, co on by odpierdolił, gdyby jej tu nie było.
To już, to już wiemy, co się dzieje u niego.
Nie no, tak, masz ładne buty, które się rzucają w oczy, każdemu się
Stary, ale...
Ale tu nic nie
Stary,
spodobają, ale
pasuje.
ale ten, ten ale jak, jak ty ten but do tych spodni w ogóle wziąłeś?
to słuchaj, ja opiszę, ja opiszę.
Poza tym tak szczerze, ja się czuję tu w tym jak astronauta. Mam jakieś spodnie, które wyglądają jakby mi jakimś, nie wiem...
Dobra.
Nie, te spodnie są dobre, tylko nie do tych butów.
Wy się tak ubieracie?
Tak, patrz,
Nie!
Jeżeli chodzi o spodnie, uważacie, że takie spodnie są git?
koszulka do twojej twarzy pasuje. Tak.
No.
Takie spodnie są git. Tylko no, nie, no on ci zrobił stary outfit, jakbyś kurwa spierdolił z, z, z kontenera P C T.
Stary! Ja się czuję, ja się czuję jak Young Igi, który się z Kizo właśnie poznał. Co to jest, chłopie? Co to... Powiem tak, ja oceniam ten outfit, ja już nawet buta nie zawiązałem, bo mi
Outfit pod przedszkole to jest.
Ja ci, po, ja ci, ja ci powiem tak, nie dostajesz uznania oczami za ten outfit.
się, mi się z szoku rozwiązał. Na, na pewno za, ja za to uznania w lusterku nie dostaję. Oceniam ten outfit na dwa na dziesięć.
Coś ty wybrał.
Nie!
Powiem tak, ogólnie tak szczerze, ta kurtka, ona jest mega fajna. Ona nie jest w moim guście jakoś, ale uważam, że kurtka jest mega fajna.
Ale nie do tego.
Ale, ale to, coś ty dobrał tutaj, to jest, to jest totalna katastrofa.
Nie no.
dwa na dziesięć.
Ja bym to kupił na twoim miejscu. Niech widzowie napiszą, że to wszystko kupił i tak ubrał.
No, jak nie kupisz, będę nosił.
Nie stać mnie.
<laughs> Dobra, lecimy z kolejnym outfitem. Mamy drugi outfit, outfit Sergiusza. A ty, panie aktorze, autorze, ja mam pytanie na początek.
Tak.
Koszulka wciągnięta czy wyciągnięta?
Jak wciągnięta?
Ale gdzie wciągnięta?
No ja nie wiem, no to jest jego outfit.
Gdzie, gdzie wciągnięta?
Wyciągnięta. Czyli tu sobie luźno labubek zwisa.
Tak. Tu sobie labubek zwisa i idziesz przed miasto.
Pokaż labubka.
Jesteś szczęśliwym człowiekiem.
Taki labubek, taka koszuleczka.
No dobra, to jest nudny outfit.
Ale to...
Tak się każdy ubiera.
Najpierw, najpierw wypowie się model, tak? Najpierw wypowie się model.
O, model się.
Tak, buty to ciężko im coś zarzucić, to są zwykłe forsy czy z Supremem?
Supa.
Supremem. To nawet chyba lepiej, bo one są lepiej wykonane podobno, mają lepszą skórę, są to, niewiele chyba są droższe. No ale generalnie te buty są fajne, do nich się ciężko przyczepić, są bardzo uniwersalne, łatwo je ubrać.
Nie?
Mają tylko taki niewielki znaczek Suprema z boku, więc on nie przeszkadza.
Ja bym się tak ubrał.
Że mnie czy siebie.
Znaczy, ja bym siebie tak ubrał.
Wiadomo, nie jest to mój styl, bo to jest taki bardziej ziomalski, blokerski. Yo, jestem jakimś ulicznym raperem. Yy, koszulka dla mnie jest taka zbyt oversize'owa na przykład. Ale ogólnie spoko jest estetycznie. Mógłbym tak wyjść na miasto wieczorem.
Jak wiesz, idziesz sobie na miasto z, z Natalią, idziecie do jakiejś niezbyt wykwintnej restauracji, do McDonalda i sobie jecie cheeseburgerka.
Tego pyrtka bym nie chciał, bo jestem na to za stary.
Ale Pyrtek, Pyrtek się...
Ale, ale że jest wytatuowany, to on akurat zyskuje, tak szczerze. Jeżeli chodzi o wygląd pyrtka, to dzięki tatuażom wygląda ciekawiej.
Pokaż go. Fokus złapie.
Się był ciekawy, coś nowego, innego.
Nie, Kuba, był żenujący.
Był ciekawy.
Stary, jak to wyjdź tak na miasto.
Powiem tak, ja bym chciał, żebyś ty mnie najpierw zabrał do swojego fryzjera, żeby zrobił mi fajną fryzurę, a potem twój outfit założył. Miałbym dopełnienie wstydu. <laughs> Nie, naprawdę, ty...
Właśnie, właśnie, pani Basia cię, pani Basia zrobiła ten disaster na głowie, czy co?
Stary, nie byłem barbera dawno, fryzura jest elegancka zawsze po barberze. Bo nie mówił mi o filmie, tylko bym się obciął.
W każdym razie tak, ja outfit oceniam na, na siódemkę.
Ale to widzowie oceniają.
Widzowie też ocencie w komentarzu.
Tak.
Uważam, że póki co i tak, mój outfit był najlepszy, był najprostszy. Ten, w którym przyszedłem. To, to, te są takie bardziej, bardziej nowoczesne, bym powiedział. Myślę, że jak ktoś ma siedemnaście czy osiemnaście lat, to powie, o kurwa, ale drip. Ym, nie jest to do końca mój styl, ale uważam, że jest fajnie. Zwłaszcza buty, buty są najlepsze i ogólnie w tym sklepie to, co mi się najbardziej podoba z całego asortymentu, to jest właśnie ta ściana, bo faktycznie jest tu kilka par butów, które są mega fajne. Na przykład te mi się buty bardzo podobają. Sergiusz mówi, że są najgorsze ze wszystkich, które tutaj widnieją. Ja uważam, że są mega fajne, łatwo je do czegoś założyć, bo mają taki kolor, że do wszystkiego fitują. Więc te buty też są fajne, więc jakbyś Sergiusz chciał mi zrobić prezent, to mogę sobie je wziąć. No, wtedy będzie twój outfit dziesięć na dziesięć. No to, to wygląda, jakbyś się za Grincha chciał przebrać w święta. A...
To możesz mnie kupić na święta.
Zastanowię się. Nie, ale nie, ogólnie najbardziej mi się tu buty podobają ze wszystkich rzeczy, jeżeli chodzi o sam asortyment sklepu. Yy, ubiór, siódemeczka. Siódemeczka, mamy dwójkę, mamy siódemkę.
Była piątka przed chwilą.
Jaka piątka?
Jaka piątka?
Ja tak usłyszałem.
To siódemka była.
Chłopie, chłopie, zejdź na ziemię. Widz, widzowie ci nawet dwójki nie dadzą. Ja ci dałem dwójkę na zachętę za to, że tu przyszedłeś.
Była piątka.
No, yy, przechodzimy do outfitu Natalii. W Natalii outfit jakkolwiek wierzę, chociaż te buty, które tam widzę, wszystko totalnie zaburzają, ale zobaczymy, zobaczymy jak to w całości wyglądało. Natalia mi to wystylizowała w taki sposób, że tu ma być koszulka włożona po to, żeby było labubka widać. Ta, przez to wydaje mi się, że to strasznie dziwnie wygląda. Nie, bo jak kobiety mają tak koszulę na przykład właśnie zafitowane, że sobie wkładają część koszuli z przodu, to moim zdaniem fajnie estetycznie wygląda. U mężczyzny, jak tak siebie przejrzałem, przynajmniej przy mojej sylwetce, gdzie ja jestem dosyć szeroki, to mi się zupełnie nie podoba. Wchodzimy w samą stylizację koszulki. Bo ogólnie tak, koszulka jest mega fajna. No tu ciężko czegoś się przyczepić, box logo, jeszcze ta kolorystyka tego Burberry.
Barbary, Barbary.
Więc też taka łatwa do, do, do dobrania, no bo to takie kolory uniwersalne. Spodnie, no spodnie są dla mnie bardzo dziwne, bo ja w takich rzeczach nigdy nie chodziłem, ale to też dobrze, bo to o to chodziło w tym odcinku, żeby ubrać mnie w rzeczy, w których ja bym nigdy w życiu sam nie założył. I wydaje mi się, że w każdym wydaniu, czy to było wydanie Natalii, czy Sergiusza, czy Kuby, to to założenie zostało spełnione. Powiedziałbym, że Sergiusz poszedł delikatnie na łatwiznę, bo wybrał rzeczy, które są najbardziej basic.
Ale...
Więc tak. Uważam, że Sergiuszowi najbardziej zależało, żeby wygrać, no bo nie, no bo nie ukrywam, nie ukrywam, jeżeli miałbym wybrać jeden z outfitów, w których mogę pójść na miasto, to byłby właśnie outfit Sergiusza.
Dobra, ale co o tych butach przecież nie mówiłeś?
Zaraz do tego przejdziemy, no bo nie, bo ja ogólnie, ogólnie uważam, że Sergiusz jest trochę panem memem, jeżeli chodzi o ubiór, on zawsze krzyczy, że się najlepiej ubiera.
Ale powiedz coś o moim outficie, no dokończ to najpierw.
Dokończ to, no ale to...
No.
On poszedł na łatwiznę, no.
Dobra, więc tak.
Butek się tutaj na tratwie przypłynął.
Te, te, te buty to wyglądają, jakbym z Afryki na tratwie przepłynął na jakichś pontonach, na jakichś pompowanych ustach jakiejś y, dziewczyny z Warszawy. Yy, więc to, to te, te buty dla mnie to jest ciężkie iks de.
Ale musisz docenić to, że buty pasują do labubka, a labubek do koszulki.
Nie, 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 do, nie do...
Nie no dobra, no...
Już moje buty były lepsze.
Wydaje...
Słucha, słuchamy, nie doceniamy.
Wydaje mi się, że w, ta, w taką kolorystykę ciężko nie jest dobrać, mimo wszystko. No nie, no będę szczery, outfit mi się nie podoba. Nie podoba. Nie masz taryfy ulgowej, bo jesteś kobietą albo moją dziewczyną.
Paranoja, paranoja.
To chodzi o szczerość.
Dodam, mówiła, że wygra i że ci się spodoba.
Nie, nie, nie.
Nie mówiłam, że mi się spodoba.
Bluza jest fajna, bluza jest... Bo chodzi, jeżeli chodzi o tako, żeby sobie separować itemki, to bluza jest fajna, koszulka jest fajna, natomiast spodnie i buty sprawiają, że to jest dla mnie nie do przyjęcia, jeżeli chodzi o codzienny look. Ale tak jak sobie patrzę, to są tu generalnie rzeczy, które ja bym mógł przyjść i kupić, tylko ja jako znawca mody bym je lepiej wystylizował i wtedy wyglądałyby Tak.
Sele pasonso.
Cele pasą są, tak, podjęmą.
A może ubierz się sam na koniec jeszcze?
O!
Cwaniaczku.
A to może innym razem już, innym razem. No, więc podsumowując odcinek dzisiejszy, wygrywa Sergiusz.
Ale to widzowie mogą oceniać.
Ale dla mnie, dla mnie wygrywa Sergiusz. Widzowie, wy ocencie, czy się ze mną zgadzacie. Mam takie dla was...
O Jezu, ale upoś się.
<laughs> Teraz taki mem powinien być, o Boże, jest upośledzony.
Tak? Tak, wygrałem.
<laughs> Nie, ale teraz tak poważnie. Ciężkie zadanie dla widza. Idź upoś. Ciężkie zadanie dla widza. Napiszcie szczerze, co uważacie o każdym z tych trzech outfitów, który wam się podoba najbardziej i dlaczego. Czy wolicie na przykład ten taki styl, w którym ja przyszedłem ubrany, dosyć mocno klasyczny.
Hello.
Dziwne rzeczy się tu dzieją. Yy, dla mnie wygrywa Sergiusz, dla was zobaczymy, kto wygrał. Pamiętajcie, że dając komentarz wygrywacie Labubu. Trzy komentarze wygrają Labubu od tego pana. Od wygranego.
Więc radziłbym wam <laughs> dobre komentarze napisać. Regulamin konkursu jest następujący. Wybieram ja. Macie czas do końca lipca.
I koniec odcinka w sumie. Także dziękuję, ja się żegnam. Nara. Minęło kilka godzin po nagraniu materiału. Ja miałem czas, żeby to sobie wszystko przemyśleć. I jednak uważam, że ten outfit, który wybrała Natalia, był zdecydowanie najlepszy ze wszystkich. Bezapelacyjnie wygrał. Ja naprawdę jestem głodny, Natalia.
Jeszcze. Jeszcze jedno zdanie. Pamiętasz? Dawaj.